Jeśli dalej chcesz żyć w iluzji błędnych swoich przekonań, zamiast siebie rozwijać, to przewiń dalej, nie słuchaj tego. Po pierwsze, inteligencja emocjonalna zatrzymuje się na wieku, w którym powstała trauma. To może nie być twoja wina, ale to wciąż twój problem. Nie miej wyjebane na kogoś. Cisza, której się boisz, na przykład, żeby zostać ze sobą, z własnymi myślami, mówi głośniej niż wszystko, co w sobie tłumisz. Kiedy bronisz swoich granic, ludzie pokażą ci swoją prawdziwą twarz. Przeważnie tą gorszą. Nie każdy twój lęk jest twój. Za to wiele z nich to cudze głosy zaprogramowane w twojej głowie. Im bardziej próbujesz być kimś, konkretnym kimś dla innych, tym bardziej tracisz siebie. So fucking easy. Długi i jakieś takie porażki sukcesów prawie zawsze idą w parze z błędnymi przekonaniami lub założeniami. Na przykład o tym, jak należy dysponować swoimi pieniędzmi, jak wydawać, jak inwestować, jak prowadzić biznes. Twoje wymówki <laughs> mają wartość tylko dla ciebie. No, bierz odpowiedzialność za swoje czyny i za to, co mówisz. Takie proste. Większość ludzi chce pozwolenia, by zostać takimi, jacy są, ale wciąż być za to szanowanymi. I to by sprawiło, że nie byłoby wojen na świecie. W relacjach przynajmniej. Gdybyśmy tak siebie właśnie rozumieli i kochali. Większość ludzi dostała już rozwiązanie na ich problemy, ale je odrzucili. Czy to mówi coś o tobie? Czy tak bywa z tobą? No pomyśl teraz w ostatnich sytuacjach. Mogę stówę postawić, że tak. Ludzie niestety nigdy nie potrzebują dowodów na coś, co mogłoby nawet potwierdzać ich przekonania. Tylko osoba z takim powołaniem do szukania prawdy, z otwartością głowy i tak dalej, będzie z otwartością przyjmowała wiedzę, która może zaburzyć ten światopogląd. Nienawiść do czegoś, kogoś, od czego jesteś zależny, tak naprawdę tylko pogłębia tę zależność. Bo kotwiczy ciebie z tą osobą pewnymi emocjami, to jeszcze takimi najbardziej hardkorowymi, które najmocniejsze mają wpływ na destrukcję twojego ciała, umysłu, twojej wolności wewnętrznej. Jeśli jakieś ograniczenia cię skrzywdziły, będziesz się buntować przeciw każdej linii, która ma cię prowadzić do tego wybicia.